Czy to będzie dobry książkowy dzień? Ha! Będzie fantastyczny. Bardzo, bardzo czekałam na 12 supermocy. To jest książka z takiej serii, którą ja sobie nazywam 12 ważnych, patronat aktywnego czytania. Mamy tutaj już bardzo dużo opowieści o emocjach, o wyzwaniach, o najróżniejszych problemach, o prawach dziecka. To są fantastyczne historie napisane przez polskich autorów. I to jest właśnie takie założenie wydawnictwa Papilon, żeby to była taka książka, gdzie te problemy, te przykłady, no one są z takiego rodzimego podwórka, żeby one były bardzo bliskie dzieciom i bardzo doceniam to, że to są właśnie wszystko polscy autorzy. I o czym to będzie? To będzie o budowaniu poczucia własnej wartości. Bardzo ważny temat, zwłaszcza że dla młodszych już jest mnóstwo książek, które go podejmują, a starsze dzieci mają ich trochę mniej, zwłaszcza takich na konkretnych opowieściach. I tutaj dla wieku 6+, 7, 8, 9, nawet 10 lat, tutaj właśnie znajdziecie wsparcie. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie też zresztą dużo rozmawiamy o dziecięcych emocjach. Bardzo się cieszę, że będę mogła do mojej listy najfajniejszych książek dorzucić właśnie tę. Zobaczcie, jakie tutaj poruszamy tematy. Poczucie humoru, które może nam pomóc w różnych sytuacjach, troskliwość, asertywność, samoświadomość, bardzo ważna rzecz, pozytywne relacje, wyrażanie emocji, aktywność, poczucie sprawczości. I to jeszcze nie wszystko, to tylko kilka wymieniłam. Oczywiście na blogu Aktywne Czytanie zostawiam Wam całą stronę ze spisem treści, no ale chciałabym, żebyśmy zajrzeli. I na przykład pierwsze z brzegu opowiadanie, którego autorką jest Anna Onichimowska. To jest taka rodzina, w której tata pracuje za granicą, więc przez większość czasu oni się kontaktują na jakichś właśnie takich komunikatorach. Jest mnóstwo obecnie takich rodzin, więc tak jak wspomniałam, takie współczesne, mądre tematy. Oni mają na nazwisko Miotła. I tutaj opiekujemy się poczuciem humoru. To jest motyw przewodni, żeby do różnych trudnych takich gdzieś tam jak się patrzy z boku, czy dla konkretnej osoby sytuacji, czasem podejść ze śmiechem. Jak się ma na nazwisko Miotła, to faktycznie niektórzy mogą wyśmiewać. I mamy tutaj synka, który no właśnie ma problem czasami z tym nazwiskiem, a z kolei mama jest bardzo zadowolona, że takie ma, bo ma dużo okazji do pośmiania się. Mamy też tutaj trudną sytuację, bo mama łamie nogę. I co teraz? Jak sobie poradzić? Kogo poprosić o pomoc? Czy poprosić o pomoc? Tutaj właśnie o proszeniu o pomoc jest całkiem sporo opowiedziane. Fajnie żyć wśród ludzi, którzy faktycznie są nam bliscy i pomagają nam w trudniejszych sytuacjach. Tutaj mamy na przykład sąsiadki, które wspierają, bo rozumieją, że no czasami trzeba po prostu poprosić o pomoc.
I dziecko obserwując to wszystko, bo tutaj nic nie jest powiedziane wprost, że masz zrobić tak albo siak, obserwując to wszystko, uczy się, jak doceniać, jak właśnie radzić sobie w trudnych sytuacjach i jak to poczucie humoru tutaj naprawdę daje radę. Czasami nawet w takich małych dramatach, tutaj mama akurat miała złamaną nogę, no ona nas ratuje z najróżniejszych opresji. Mamy o troskliwości i to jest też fajna historia, którą napisała Agnieszka Frączek. I tutaj mamy takie dziecko, które ma przyklejoną łatkę, już jesteśmy w szkole i w ogóle wszystko tutaj jest wśród dzieci szkolnych. Ma taką przyklejoną łatkę łobuza. A że skoro łobuz, no to tak nie do końca go słuchamy. On też, jak już wpadł w te tory, że jest łobuzem, trudno mu z nich wyjść, trudno mu się z tego wykaraskać, ale no właśnie, są takie sytuacje, gdzie można się wykazać i bardzo mi się podoba, że zostało to pokazane poza klasą szkolną. Czyli w szkole ten łobuz łobuz, ale poza szkołą, czyli na wycieczce szkolnej, gdy inne dziecko potrzebuje pomocy, to tak naprawdę te wszystkie grzeczne, czyli nie łobuzy, nikt nie zauważył, nikt nie wiedział, jak zareagować, a ten jeden chłopiec był po prostu na to wszystko wyczulony i dzięki temu no, udało mu się w tej takiej grupie, w tej społeczności zyskać kilka punktów. Bo wiecie, to nie jest tak, że niektórym dzieciom te łatki, one są przyznawane czy przyklejane tak zupełnie bez powodu. Wiadomo, że nie powinny istnieć jako takie, no ale gdzieś tam pewnie coś przeskrobał, gdzieś tam coś tam komuś nogę podstawił. Więc bardzo się cieszę, że zdarzyła się taka sytuacja, kiedy mógł się po prostu zrehabilitować i co ważne, on ją wykorzystał. Mamy otwartość, czyli babcia idzie na zumbę, już się pewnie domyślacie, o co chodzi. Mamy też, wiecie co, szukam takiej jednej historii o chórzystce i tutaj mamy asertywność. Mamy tutaj dziewczynkę, Karolinkę, która podczas próby chóru gdzieś tam dostaje jakieś takie wyśmiewanie, niemiłe słowa i nie potrafi się obronić, więc mamy tutaj też starszego brata, który jej w tym pomaga. Ale nie tylko o tym jest to opowiadanie, ponieważ tutaj jest cudowna sprawa. Ta dziewczynka asertywnie w końcu, po jakimś czasie dopiero, informuje swoich rodziców, że ona nie chce chodzić na ten chór, chociaż oni mieli takie oczekiwania, no i wiecie jak to jest, a zaczęłaś, a skończ, już nie rzucaj w połowie, ale przecież bywają takie sytuacje w naszym życiu czy w życiu naszych dzieci, kiedy no właśnie warto jednak coś zarzucić, przerwać w połowie, kiedy my już wiemy, jesteśmy pewni, że nie chcemy taką ścieżką podążać. Czasami dzieci idą taką ścieżką, bo no czują, że dorośli by tego chcieli i gdzieś tam są nieszczęśliwe, gdzieś tam tracą właśnie tę pewność siebie, no nie buduje to poczucia własnej wartości. Bardzo mądre, ważne tematy.
Które, no nie powiem, że w taki lekki, lekki sposób, ale konkretny i pomagający dzieciom zrozumieć wiele rzeczy, bo to są przeżycia innych rówieśników, więc coś bliskiego, coś, co ja doskonale ogarniam. No pomagają dzieciom zrozumieć pewne sytuacje, poddają też pomysły, jak sobie poradzić i nie tylko rodzicom, ale też dzieciom, więc uważam, że to jest kolejna w tej serii bardzo, bardzo wartościowa książka. To co? Czytamy?